Cześć, dzień dobry, kłaniam się BELLATOR Maszyny Budowlane, Ruda Śląska. Nowy tydzień po długim weekendzie. Zaczynamy od załadunku Vögele SUPER 1300 3i. Tomek za sterami. Zobaczcie, jak kierowca tutaj transportu idealnie wjechał pod rampę. I teraz będzie ten przejazd newralgiczny przez przełamanie. Naczepa powinna, naczepa właściwie, platforma lawety powinna spokojnie wytrzymać. Zobaczcie, nawet się nie ugina za mocno. Także wszystko perfekto. Mamy nadzieję, żeby wszystkie załadunki odbywały się tak perfekcyjnie i bezproblemowo jak ten. Jeśli szukacie maszyn drogowych na wynajem, serdecznie zapraszamy do kontaktu. To tyle na razie. Trzymajcie się. Cześć.